No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w pierwszym materiale w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zaczynamy od ulubionej przez was serii, czyli od analizy ProPlayera, bo tak śmiało mogę nazywać nowiutkiego członka FaZe Clanu. Jeżeli nie wiecie, co to FaZe Clan, no to jest to najpopularniejsza organizacja sportowa związana z Call of Duty, działająca tak naprawdę od początków Call of Duty, także to jest niesamowite wyróżnienie, że on dołączył do FaZe Clanu, no w momencie, gdy to nagrywam kilkanaście minut temu. Natomiast ja już w głowie miałem pokazanie wam tego, co on potrafi znacznie wcześniej, bo to jest gracz w stu procentach nastawiony, moi drodzy, na widowiskowość i to w nim kocham. Ja, jeżeli oglądam jakieś gameplaye na YouTubie, jeżeli oglądam jakieś streamy, to raczej tylko graczy, którzy grają pod widowisko. Nie interesują mnie za bardzo gry pod stricte winy, bo nie jest to dla mnie interesująca taka taktyczna rozgrywka. Ja doceniam to, jak ludzie potrafią się bawić, no a Nio, którego zaraz gameplay, swoją drogą pierwszy z jego ostatniego streama, więc to jest pierwszy mecz. Mam nadzieję, że tutaj no, mm, nie zginie <laughs> za wcześnie, natomiast z tego, co znam z jego streamów, to, no, to raczej zawsze do tego końca dochodzi, bo zobaczycie, że niesamowicie ciężko jest go zabić, a dlaczego? No to też zobaczycie. Czy to jest król, król Kara dziewięćdziesiąt osiem K? Na pewno król widowiskowego Kara dziewięćdziesiąt osiem K. E, standardowo e, kanał Nio, e, Twitch Nio e, w opisie. Jeżeli chcecie bardziej się z nim zapoznać, bardziej go śledzić, no to tam będzie to odpowiednim miejscem. A ja zaczynam już dzisiejszą analizę.
Are you the only one who knew? Oh, I mean, that's like a...
Ściszam sobie tutaj jego, bo to jest oczywiście stream, tak jak wcześniej mówiłem.
No, that... No.
A wy, moi drodzy, proszę zostawcie łapkę w górę na dobry start tego roku.
I don't know, man. Everyone just sliding at
A my zaczynamy, no zaczynamy. Zobaczycie, dlaczego dołączył do FaZe Clanu.
So maybe.
Ciekawe jest to, jeżeli nie orientujecie się serio o FaZe Clanie, to to była początkowo drużyna złożona po prostu z ziomków, e, którzy grali właśnie snajperkami w koda, biegali, quickscope'y i tak dalej, i tak dalej.
Like, people aren't even jump strafe sliding to, like, use their movement.
Tworzyli tak zwane montaże w tamtych czasach.
Like, back sprint, jump sliding is faster than jumping and sliding.
To są zresztą czasy, na których się wychowałem, dlatego mam chyba taki sentyment do tego wszystkiego.
These guys will see me moving around the map.
Dobra, jako że w tamtym gameplayu akurat zginęli bardzo szybko na początku, to przechodzę do drugiego meczu z tego streama.
Almost Yeah, the jump strafe
Znowu nie sprawdzam, co jest przed tym, bo ja nie lubię sobie spoilerować. Chcę na bieżąco też samemu to poznawać, więc mam nadzieję, że teraz pograją dłużej.
I don't know if I'd say that. Say that.
Eee, no, także moi drodzy, lecimy z analizą Nio.
I think movement-wise, it's a great game.
E, niestety mam teraz ten miszmasz w głowie, że już nie pamiętam, co o nim powiedziałem, a co nie.
Like, it's very but it doesn't feel like
Ale i tak mam nadzieję, że Nio pokaże.
I don't know why people don't do jump, jump like that.
Pokaże na tej analizie to, na co go po prostu stać, a stać go na naprawdę wiele.
You just see like ninety-eight percent of people just fucking slide cancel round and then I don't know.
Dobra, także ląduje.
It, it, it's very, it's very
Gra tutaj duosy z, nie wiem, czy ze swoim po prostu ziomalem, czy z kimś z czatu.
people gotta adapt a little bit.
Nie jest to istotne.
Like slide canceling into a gunfight isn't even the best all the time.
Lądują na popularnym miejscu, o którym wam już wiele razy mówiłem i często też widywaliśmy.
But that's a lot all a lot of people do.
No tutaj przy Superstore, na, na tej płycie lotniska,
You understand that you, you can play angles to your advantage so much in a game like this, man. So much.
przy hangarach. Okej, widzi skrzynkę, więc to będzie szybkie znalezienie broni. No pompa. I proszę, moi drodzy, zwracajcie uwagę i doceniajcie to, jak on się bawi grą, bo to jest naprawdę wspaniała rzecz. Ja wiem, że tutaj pewnie sporo osób a, jest fanem takiej taktycznej rozgrywki.
I, I don't even necessarily agree with that. I just think it's all situational. Like, I almost think like,
Może nie, nie, ta, nie, nie chodzi mi o to, że powolnej, siedzącej w budynkach, ale po prostu taktycznej, taką z rozwagą.
like not even necessarily button hopping, but like, like auto attach sprint auto attack sprint allows you to do so much shit, man.
A to jest koleś, który się kręci w powietrzu, próbuje strzelić jakieś niesamowite strzały, wszystko po to, żeby po prostu było widowisko.
Like, like just a simple peek, like, like you're able to chow so fast around corners.
I ja bardzo, bardzo to doceniam.
So fast.
Dobra, no bronie mają takie sobie, no X M cztery nie jest, nie jest złą bronią, no ale Krieg jest zdecydowanie lepszy, więc sobie tego Kriega wziął. Zbierałem pieniądze na zrzut, tak? No tutaj jakby żadnej nowości nie ujrzymy, no trzeba ten zrzut jak najszybciej mieć.
Um, I mean, yeah, man, you just, I, I just do it all the time. Like I'm telling you, bro, it's very simple. You just
Na pewno weźmie Nio Kara, bo on gra tylko Karem.
not jump here. You just strafe it a little bit.
Jestem ciekaw, co tam, co tam będzie miał jako druga broń.
Like, I'm not just jumping and moving like this. You know, I'm not just doing that. Also, oh,
Oj, oj, oj. Okej. Wow!
I got them both.
Okej, no i to mi się podoba. To jest, to są właśnie akcje typu, które chciałem wam pokazać. No zdecydowana większość z nas uciekłaby do budynku, schowałaby się, zaczęłaby się kewować. On automatycznie odpowiedział ogniem, zdobył dwa fragi.
Yeah, I got one up there.
To już jest trzeci frag. Oj, tak, tak, to będzie chyba ten mecz. Mam nadzieję, bo bardzo dobry start. E, trzy fragi, może będzie czwarty.
I'm shooting another one. I hit another one in the second story.
Aj, amunicja mu się skończyła, nie przeładował sobie wcześniej. No ale ten czas reakcji, ta czułość, z jaką gra Nio na myszce, bo gra na myszce, no jest naprawdę imponująca.
Another one to the story. Oh, I don't know if that's him.
No tutaj jakby to D P I na myszce jest no tak wysokie, że ten jego czas reakcji jest no nieprawdopodobny.
Another one right here. I don't know if that's him. That's not the person I shot at.
Okej.
Don't wrap up top of me.
Wykorzystał martwą ciszę. Bardzo mocne oczywiście ulepszenie polowe. Zawsze podnoście martwą ciszę, gdy macie możliwość i używajcie, bo no jakby kompletnie was nie słychać. Można naprawdę bardzo dobrze komuś wejść na plecy, tak jak w tej sytuacji.
I just got an assist on it. Yeah.
Cztery fragi, dobry początek, dobry początek meczu.
It's gonna gameplay rage about this. Maybe in the future. Yeah, I this. I'm gonna I'm gonna full flank.
Okej, czy tutaj ktoś jest? Nie wiem, czy sprawdza chyba tym granatem gazowym budynek.
Might be all the way low.
Zobaczmy, no Krieg nie jest najlepszy na blisko, ale on tutaj puszuje.
Nothing second story, nothing second story.
Okej, jego kolega niestety sobie nie poradził.
The guy front uh,
Oj. Okej, powalił jednego, ale ta pompa jest taka, może zawieść.
That? Oh, dude, that fucking Y Y cancel the shoot.
Uuu.
Is this Boomers?
Okej, no to był... <laughs> To było to, no.
Are we close? I don't want to res you if it's not.
Szybko anulował przeładowywanie i tym jednym pociskiem załadowanym postawił wszystko na ten jeden pocisk. Udało mu się na szczęście dla niego zabić. Ale no to było ryzykowne, to było ryzykowne mega.
I think it might be him.
Nie chcę mówić, że miał tutaj szczęście, bo sam zapracował sobie na tego fraga, ale no to było ryzykowne na pewno. W międzyczasie przyleciał jakiś tutaj zagubiony człowiek pod nich.
That guy got cut off. I got two. Got three, actually.
Siódmy frag. sto piętnaście osób do końca, bo grają oczywiście duosy.
Yeah.
Już sto, już sto trzynaście. No i zobaczmy. Nie mają nas rzut dalej.
Top police right now.
Groza na daleko nie jest zbyt dobrą bronią niestety.
That sniper.
To jest w ogóle groza gościa już?
Can you break glass on her?
Tamci ludzie mieli swoje bronie? Czekajcie. No to wygląda. To dziwny setup sobie ktoś do grozy złożył.
Dude, this strafe speed's so crazy with this man.
No mocno obija tych ludzi na, na milicji.
Both just me. I'm a daddy climb ladder.
Niestety ani jednego się nie udało powalić. No ale właśnie, odpala martwą ciszę, no i teraz jakby oni nie mają zielonego pojęcia, gdzie on jest, czy podjeżdża, czy nie. Oj, wykorzystuje shotguna na blisko. Teraz akurat jak widzicie, shotgun nie zadziałał tak jak wtedy na, na, na O S P, na Straży Pożarnej, ale no ten movement.
Got one. I saw the guy. Nice. Dude, the strafe speed with this Groza is just insane, man.
Moi drodzy, ja tutaj chyba tylko powinienem klaskać, jakby...
Like,
No fantastycznie, no fantastycznie się porusza Nio, fantastyczny e, czas reakcji.
it probably is like that for a couple other areas of this game. But oh, look at this.
I tutaj bardzo mądrze, będąc już obitym, próbując cały czas, wylatując, wylatywać z tych drzwi, obijać, ale już był mocno obity, wiedział, że to jest groźne.
Hey, this up aiming and walking. Yeah, aiming and walking. Oh, shit.
E, pozwolił tutaj teammate'owi, poczekał na niego, ten, ten dobił tamtego gościa, no i, no i przeżyli tę sytuację.
Far. Fast. Really. Hey, don't get soft.
Podniósł Pellingtona, w końcu ma jakąś snajperkę, bo to z gry snajperką jest Nio znany, więc chętnie właśnie poglądamy snajperkę.
Top green.
Czekam na ten zrzut w końcu, który mam nadzieję zaraz kupią. Niestety nie ma tutaj sklepu, tutaj się często sklep respi, ale nie tym razem najwidoczniej. No i Nio, Nio, no, no zaczaruj nas swoją grą snajperką, no.
I like to go get
Dlatego, <laughs> dlatego cię tutaj analizuję, dlatego cię pokazuję moim widzom, bo e, no, gra snajperką jest na absurdalnie wysokim poziomie.
Yeah, yeah, yeah. What's up, Sean?
I pamiętajcie o tej widowiskowości. Wido, wido, no, wiecie o co chodzi, <laughs> wiecie o co chodzi. Już jest późno, ja to nagrywam na zapas, żebyście mieli materiał.
A little loadout action.
Może mi się czasami język plątać, przepraszam was za to oczywiście.
What's up, Barca?
Dostał informację, że tutaj puszuje koleś. On wraca do ciężarówki, zrotuje dzięki temu.
Trailers, I can Yeah, yeah, yeah.
Bardzo mądra zagrywka. Weźmie kolegę, bo tutaj jest jakby niebezpieczna ta sytuacja. No i disengage'ują, a wolą sobie, wolą się lepiej ustawić niż tam na ślepo biegać i szukać tych gości.
Yeah, right. Don't whip with that sniper.
W końcu zrzut. No w końcu zrzut.
Yeah.
E, no i na milion procent weźmie Kara, tylko jestem ciekaw, co, co, co będzie miał jako, jako drugi wybór. Bo to też niejako będzie miało wpływ na to, jak będzie grał akurat w tym meczu, także zobaczmy.
I did read it. It was, it was a head ass.
Kar i... I co? I Mac dziesięć, ok. Czyli jeżeli chodzi o Kara, no to to jest, to akurat znam jego setup do Kara, bo to jest ten najbardziej popularny setup do Kara na Warzone, czyli jest tłumik monolityczny, najdłuższa lufa, a laser taktyczny, owijka pod szybkość celowania, no i, i w zasadzie wszystko pod szybkość celowania oprócz tłumika monolitycznego i, i tej najdłuższej lufy.
Talking about. I'm not reading that entire thing, bro. No, I'm not reading it out loud, bro. No.
A Mac dziesięć widziałem, że tam był bez kolby, pięćdziesiąt trzy e, magaz- e, ammo w magazynku, mm, tłumik agency, pewnie chwyt field agent.
Arsa, what? I was trying to help you out.
No, no i tak to wygląda, jeżeli chodzi o Maca. No to są takie standardowe zdecydowanie setupy. No patrzcie, wow. Aha, no i to, co jest warte powiedzenia, że gra z mołotowami. To akurat o tym nie powiedziałem, ale no te mołotowy, no to, to jest ciekawy wybór i... <laughs> Tak jest, Nio, no naprawdę.
Mm-hmm.
Lord. The other guy's by the buy. Yeah, live run.
Okej, dostał oznaczenie. No i to jest, to jest to, o czym wam mówiłem wcześniej. No on właśnie próbuje takie strzały, takie absurdalne strzały. Znajdziecie mnóstwo klipów w necie, gdzie on trafia jakieś no-scope'y przez całą mapę w Verdańsku, e, jakieś trickshoty robi. No to jest mega widowiskowa osoba i, i głównie ze względu na to, szczerze mówiąc, wam go pokazuję, żebyście zobaczyli, jak niektórzy potrafią się grą bawić.
Yo, I fuck you. I'm gifted my man. Let's find out.
Okej. Helka podejmuje próbę pojedynku.
It's not the game.
<laughs> Lotnik też. A to są takie strzały, które wchodzą raz na dziesięć piętnaście razy, więc nie oczekujmy, że znajdzie się osoba, która będzie zawsze trafiała takie strzały.
You think? Exactly where Gumbo.
Co on tutaj będzie próbował tą Helkę podjechać? Oj, tak, tak. Chociaż oni uciekają. No i udało się, udało się powalić kolesia, fajnie. A ten już ucieknie niestety.
Yeah, bro. I mean, he tried like, he tried just hovering above me.
W ogóle zero recoila ma ten Mac.
I'm about to disable the chopper
<laughs>
Oh, he's gonna crash it.
too.
He's gonna crash it.
Mega precyzyjny z
He's gonna
Bullshit.
tego Maca, ale nie ma... O! Co jest? O, sprytnie, sprytnie to próbował tam ten koleś zrobić.
That dude just disrespected me with that heli toss.
Yeah.
Like, that was the most disrespectful toss I've ever seen in my life, actually.
O! Jeszcze na banku są.
I think I seen someone closer, bro.
Ko- korzysta jako osłony straka, powala kolesia.
One's on top.
Jeszcze jeden.
Yeah, I did see his teammate in the parking lot right there.
Co, no to jest zawsze moment, w którym podjeżdżacie.
Hey, close, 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 close.
Gdy kogoś powalicie, no to podjeżdżacie, bo bardzo duże prawdopodobieństwo, że teraz próbują się podnosić, albo nawet jeżeli ma self-revive'a, no to, to zawsze jest zamieszanie w szeregach wroga, więc oni teraz to robią.
Fuck the face. All right, that guy's self
Troszkę są spóźnieni oczywiście. I teraz zobaczmy.
Oh, it's Nick.
O, to jest bardzo, bardzo ryzykowne takie wychylanie z karem, no ale no, z tego właśnie znany jest Nio.
I see, I see, I see, I see, I see. I'm gonna eagle shot.
Teraz już z makiem wychyli.
Wait, wait, wait.
Oj, Semtex. Oj, zlokalizował gościa, ale drugiego już nie.
You guys self reset right here.
Musi mu pomóc teammate.
I thought the guy on the left.
Zabił ich.
Oh.
Okej, jestem w szoku, bo patrzcie, on nie miał w ogóle życia.
It's okay. It's okay.
Tam na kulkę był tak naprawdę ten koleś.
Kill him.
Ale nie pomógł mu teammate. No i co? Gułag. Jezus, mam nadzieję, że on nie zginie w tym gułagu, bo mimo, że było tutaj już widać w tym gameplayu e, dużo z jego charakterystycznych cech, czyli e, no ta wysoka czułość na myszce, ta szybkość reakcji, no to jednak <laughs> chciałbym poglądać go dłużej, bo wiem, że coś ciekawego jeszcze może pokazać.
You chilling, you chilling.
Oj, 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 Nio, Nio, Nio. Wygrasz ten gułag.
Are you to the right now?
Skorzysta teraz ze stana, odbije go od lampy.
That doesn't
Nie udało się niestety ogłuszyć.
The other car right now? Yeah, directly behind it. Okay, okay, okay.
Daję mu teraz info, bo słyszałem.
Oh, you hit him.
Teammate, gdzie jest, gdzie jest wróg w gułagu. No i dzięki temu
How did that not kill him? I just hit him for thirty-eight damage.
zlokalizował go i go zabił. To też jest rzecz, o której zawsze musicie pamiętać. Jak jesteście z teammate'em w gułagu, to pomagajcie sobie, bo ja nawet do z własnego doświadczenia wiem, że często to jest tak, że wchodzicie do gułagu, to wiecie, przerwa, tutaj już chwytacie jakiś napój, coś, zaczynacie może coś jeść, sprawdzacie sobie telefon, a pomóżcie, że temu teammate'owi, który, który właśnie w, w gułagu walczy, dajcie znać, gdzie kto siedzi, no i po prostu zwiększcie jego szanse, tak?
Did not. Let's go, boys! Bro, I don't even touch my car. Roasted you. Dude, I love What? My car. She keeps my car, bro.
Ja nie mówię, że w tym przypadku Nio by nie zabił tego kolesia, gdyby mu teammate nie powiedział, gdzie on jest, ale no, zdecydowanie zwiększył jego szanse.
Makeup everywhere.
Dobra, lądują bezpośrednio na zrzucie.
Hey, why you exposing her, bro? What's good with you?
No i bierze tym razem klasę e, z duchem.
Yo, I'm gonna tell her you said that. <laughs> Yo, she really called you a bottomless pit, dog.
Chyba, bo niestety nie widać perków, ale w sumie jestem zdziwiony, jeżeli byłby to duch.
No, it wasn't.
Bardziej odnowienie pod niego pasuje.
You really think so?
Tak czy siak ma tutaj Diamatti Akimbo oraz Kara.
I don't.
Kar ten sam co poprzednio, ale Diamatti Akimbo no to już jest typowo broń na blisko.
I think that was a hurt.
O ile z Maka jeszcze na średnio można coś tam próbować, to Diamatti no na blisko.
You can use D M R. I've only my lobbies with them. You don't.
No tylko można z nich korzystać, ale no <laughs> są absurdalnie mocne na blisko, więc to jest ich wielka zaleta na blisko.
Yo, our loot just disappeared? I took it. Every single bit hit him. No, you didn't.
Okej.
I literally saw the bullet go to the left.
Wreszcie jakaś akcja, bo troszkę tam z czatem gadał. Oj, no ten kolega na kładzie próbuje na stadion wjechać. Nie trafił strzału Nio na początku.
You just walked into a wall. Oh, take the.
On! Ja! W ostatniej chwili. To prawie mu to uciekł koleś.
Dude, oh my god. Yo, holy shit.
It's the same type of V tower. No, it's not.
Okej, no z tego co widzę, to jest akurat taki gameplay, a, że on tutaj <laughs> więcej z tym czatem gada, więc już w ogóle jakby jestem pod wrażeniem, że on ma taką podzielność uwagi.
One of them has stairs on the outside. One of them has stairs on the inside. It's not the same type of tower at all. Don't change your comment.
Tutaj se gada z kimś na czacie, odpowiada na pytania, potem robi takie akcje, jak robi. A stadion akurat to jest miejsce, które pamiętam.
Um, just wrong.
Pamiętacie zresztą na pewno również i wy, jak otwierali ten stadion, bo przecież on był zamknięty w pierwszych sezonach.
Yo, you're a dickhead. <gasps> Oh, I'm going up the stairs.
No tutaj każdy latał na początku ten stadion zobaczyć.
Yeah. Like on that roof.
Nie mam dobrych wspomnień z tego miejsca.
Oh shit.
Strasznie dużo kamperów tutaj zawsze było. Szczególnie właśnie na tym piętrze, na którym on teraz jest.
Uh,
Never mind. He's in the second one too.
Okej. O, tutaj team jest.
I got one on the second floor.
Okej, dwóch powalił. Jeden z nich ma selfa. Może nawet dwóch. Nie, tylko ten ma selfa, więc...
Where's the guy that killed you at exactly?
Uh, he was on the top roof. He was like right here.
Moving here.
Like right, right here. On that mark.
No jego teammate zginął, nie ma już gułagu, ale patrzcie, on ma szesnaście tysięcy, więc zaraz go spokojnie wykupi. Tylko że on nie zabił chyba tych, co zabili jego teammate'a, więc tutaj na pewno ktoś jeszcze jest
Mm,
That's a big ass mongoose, or is that, is that just me?
it's same size as all those.
w jego pobliżu.
What's up, War Emblem? Little
<laughs> Okej. No to są właśnie te rzeczy, o którym wam, o których wam mówiłem, no.
Garcia, thank you for tier one. What's up?
Zawsze próbuję, zawsze próbuję coś, coś innego zrobić, no.
Oh, it's a car coming towards you.
Okej, odradza, odradza ziomala.
Yeah, I see that.
Dobra, w międzyczasie tutaj auto podjechało. No i teraz ma, patrzcie, Oreo.
Check if
Zobaczmy, jak sobie z tego poradzi. Okej, na blisko Diamatti. No i na blisko Diamatti, no. No uratowałem mu dupę teraz tu Diamatti. Gdyby miał tutaj Maka, to by zginął.
That second burst could have pro-killed that guy.
To by zginął.
I don't know why he didn't. When he when he hopped over.
Ale Diamatti mu tutaj bardzo pomogły. No z beznadziejnej sytuacji wyszedł.
This was dumb.
To jest zawsze właśnie też ten problem, że odradzasz teammate'a i najczęściej ma się tego pecha, że ktoś akurat podjeżdża sklep.
Kill the guys up top, by the way. Did I take this line though?
No i wtedy jak nie masz broni na blisko, nie masz dobrej broni na blisko, no to naprawdę cięż, ciężko z czegoś takiego wyjść.
There's remarkable like
No on tutaj tak naprawdę powinien zginąć.
I'm going thirteen K below.
No gdyby nie te Diamatti, to by, to by zginął i tyle. Zostawia teraz na dole pieniądze dla teammate'a chyba, żeby sobie kupił rzeczy. <coughs> Tak mi się wydaje. Innego sensu w ukrywaniu ich nie ma.
That's a fat thirteen K stack over there, man. Like over my head.
No i szuka, szuka ofiar, ale na tym stadionie ciężko jest kogoś wyłapać, znaleźć. Okej, znalazł lotnik. Co jest? Czemu on miał...
This dude has the the parachute glitch.
Co? Czemu on miał ten spadochron tak mocno w lewo? Nie wiem, ale skorzystał z tego Nio, dwudziesty frag.
Where like your arms are fucking waving.
you just waving at you.
Yeah, yeah, then I shot out there.
O, gra na niskich teksturach, to ewidentnie widać. O, zlokalizował kolesia przypadkowo, dwóch nawet. Dobra, zobaczmy, czy na taką odległość jest tak celny jak na blisko.
Oh, what?
Oj, celuje do niego z lewej.
Na szczęście dla niego go nie trafił, ale było widać błysk lunety przez chwilkę. On dalej nie wie o tym. O, teraz dopiero zauważył. Okej, ci dalej przebiegają. No ale to będzie ciężko trafić z takiej odległości. O, celuję teraz do niego. O, <laughs> i to jest Nio właśnie. Takie strzały trafia, moi drodzy. To, to nie jest tak, że on sobie to tak robi i nigdy nie trafi. On, on trafia takie strzały.
They're at that gas station. Uh,
Oczywiście wątpię, żeśmy trafili na mecz, w którym to robi, ale jak sobie poszukacie chociażby na jego kanale, no to on takie strzały trafia.
maybe even three, bro, to be honest. Fuck some T-Bow up last night. What'd you get? You down that guy with the D M R? Oh, no, you down someone else.
Uh, no.
Okej. Go teammate zabił. Ten dobiegł, powalił jednego. Jest tutaj gdzieś drugi. Albo ten ma selfa po prostu. On do kogoś celował. Okej, czyli do tego celował. No. Wspomaga się nalotem, żeby zrotować. U, jeszcze trafił ten strzał. Wow. No i teraz ten nalot to mu dobije tego fraga. <laughs> Początkowo po co innego miał być ten nalot? A, zadziałał również i, i jako dobicie.
Oh shit, this guy's still up there, man.
Dobra, no wiesz, że tam jeden koleś rotuje tutaj z prawej strony. Może wyjść albo tymi drzwiami, albo ulicą po lewej. Więc, więc biegnie ulicą. I gdzie on jest? Okej, tutaj pobiegł, czyli ulicą i skręcił w ten budynek. O, zablokował się przez chwilę <laughs> Diamatti.
Dude, this fucking pole right here. <laughs> Oh, my God. That could have been so bad.
No Diamatti na blisko, no.
Just flew up.
Najlepsza broń na blisko teraz. No to jest nawet mocniejsze niż Snakeshoty na blisko swego czasu były. E, mocniejsze niż R dziewięć zero na blisko. Także no, znajcie, znajcie moc tych broni na blisko, tej broni na blisko, bo, bo to naprawdę jest potężna siła.
Breakfast. Talk about breakfast is can't get it all the time though.
dwadzieścia trzy fragi, dwadzieścia dwie osoby do końca, więc no to już jest dobry mecz.
Dolphin the four months. I love seeing all the business. More. Yo,
Jakby myślę, że on wystarcza jako pokazanie grama umiejętności Nio, bo, bo musicie mi uwierzyć, że to naprawdę jest jakaś część jego umiejętności tylko, no tak jakby on odwala jeszcze bardziej chore rzeczy niż, niż widzimy teraz, ale tak jak mówię, nie chciałem wam pokazywać gameplayu, który był sklejką różnych meczów jego, e,
yeah, you know what I'm saying, Trev?
People on the uh,
tylko z takimi strzałami, tylko taki pełny gameplay, żeby zobaczyć, jak on tutaj się porusza, rotuje i tak dalej, i tak dalej. No teraz nie trafił prostego strzału akurat, jak, jak dla niego. No trafił jego ziomal.
Shot.
Guy goes like, oh my god.
From on top of this building.
Nie są w strefie, ale tutaj jest prosta rotacja po budynkach, dokładnie
You see the
Yeah, yeah.
tak.
I saw, I saw people playing.
O, no dobra, ląduję tutaj na dole.
Going down that buy station.
Czyli mają nad sobą ludzi, o tym wiedzą na pewno. No i tutaj już widzą nawet na, na mapie. Tutaj się strzelają dwa teamy, czyli położenie trzech teamów znają. Zobaczmy, jak on to do tego podejdzie. Ok, jest pierwszy powalony. Cały czas ma z tyłu głowy, widzicie, tych, tych tam, żeby mu pleców nie zrobili. Ok, próbuję dobić tego kolesia. Uuu, no i właśnie ma plecy. Ok, uciekł na szczęście za murek.
He's up there.
No nie trafił.
There, I think there was a there was a team lower too. One.
Auto z prawej strony tam jeszcze jeździ. No więc tutaj jest, jest gorąco, jest mega gorąco. Dużo teamów się zebrało w jednym miejscu.
Sorry, bro.
No ale akurat pozycji wcale nie mają złej, są tutaj między budynkami. Okej, no próbuję wyczyścić te budynki.
Oh, fuck me, bro.
Oj, nie, nie otworzył sobie drzwi. To był błąd duży, który mógł go kosztować życie.
Got this real quick.
Eee, no chciał otworzyć drzwi i od razu rzucić... Od razu rzucić nejda, ale to mu się, jak widzicie, nie udało i się sam ogłuszył.
I wanna get some people in the valley. Go right here.
Okej, biegnie tutaj koleś. Oj, to jest powalenie. Drugi strzał. dwadzieścia sześć fragów już. I dalej ci są chyba na tym budynku.
I wanna go hold this guy right here.
Yep.
Possibly two.
Okej, widzi... Oj, ale plecy dostał!
It's on the left. Oh, yeah, I get one shot.
No patrzył na czat akurat, bo ja widziałem.
Okay, yeah, yeah, yeah. He's, he's gonna be coming to your right.
Patrzył akurat na czat, nie zwraca uwagi.
Like you're, you're close on you. Coming right down that wall.
Shit. Ale jego teammate ma na wykupienie, więc musi się utrzymać jego teammate.
He's still walking, still walking. Right around the corner to your left.
Dojść do tego sklepu jeszcze.
Oh my god, dude.
Co się stało? Aha, wykupił go, więc... Okej. Nie wiem, jak to zadziałało, przecież on nie był przy sklepie w momencie wykupywania, ale wykupił go.
That's all right.
No okej. Okay. Jakoś dziwnie, kompletnie nie zwróciłem na to uwagi.
I need more.
Ale żyje, <laughs> Nio żyje, czyli to, o co nam chodzi. Ale sytuacja ciężka.
You made it now.
Pie- nie, no tylko trzynaście naboi w, w karze.
Yeah, I caught the end of it.
Ale to może mu wystarczyć, słuchajcie. Natomiast ma cały czas tych gości nad sobą, niestety.
No, no, no. That's <laughs> that's not what I saw.
No i ma też tych gości, którzy tam ich zabili. Więc na położenie czterech osób. No ale tutaj jeszcze jest pięć, sześć. Okej, jeden jest w powietrzu. No niestety nie trafił tego łba. Ale ta czułość, to, to, to aż może się robić niedobrze, jak... jak... Ło, typ się jak poddał szybko. Bo wydaje mi się, że on tam miał selfa, tylko się poddał od razu. Ale ta szybkość, wiecie, tego lewo, prawo, patrzy. <laughs> Może się robić niedobrze od tego, <clears throat> bo to jest bardzo dynamiczne.
I use F TAC Sport comb stock uh, because I don't want to.
Okej, no strzelałem się cały czas w tym budynku. Siedem osób oprócz niego na tej malutkiej strefie jest, więc jest, jest, jest bardzo mocno przekonany, że tam ktoś jest. Ja takiej wiedzy nie mam, czy tam ktoś jest. Okej. No i co?
Oof.
O, próbował, próbował wychylić dynamicznie, trafić ten łeb. Nie udało mu się. I od razu rotuje, widzicie, on, on, on zbędnie nie czeka, nie? On zbędnie nie czeka. Okej, udało mu się powalić. No i od razu podjazd. Ale to będzie ciężko, kurde, bo, bo tamci są nad nim, ale oni będą musieli skakać, więc jak tych zabiję, to to się może udać, okej. Wow. Wow, super, no super to zagrał.
He didn't give me that kill.
No i co? Yy, cztery osoby. O, tutaj jest jeden. Nie! Dwóch tu było! O nie!
Dude, that bouncing Betty didn't go off.
Ale unlucky. dwadzieścia osiem fragów. dziewięć jego teammate. Wow. No cholera jasna, no już byłem przekonany, że wygra ten mecz, bo za-, zabił tych na dole, ale tutaj był jeszcze jeden team na dole i jeszcze był ten jeden team na górze. Ah. No, unlucky, unlucky. Jak widzicie, nawet taki gracz nie jest w stanie wygrać wszystkiego, nie jest w stanie przewidzieć wszystkiego. No zabrakło tutaj naprawdę niewiele, żeby wyszedł z tego, ale tak czy siak, moi drodzy, no ja jestem w dalszym ciągu pod niesamowitym wrażeniem tego gościa. No coś nieprawdopodobnego. Nowy członek FaZe Clanu. Nio. Zapamiętajcie ten nick, <laughs> zapamiętajcie tego gościa. No chyba jeden z najbardziej widowiskowych graczy Warzone obecnie na świecie. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Zapraszam was na jego kanały, żebyście sobie go bardziej zobaczyli. A ja już się z wami żegnam. No i moi drodzy, widzimy się w następnych filmach na tym kanale. Mówi Goldzor, na razie.